Hej, witam Was bliźnięta na Waszym czytanku na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego z kart Tarota. W tym miesiącu w troszkę skróconej wersji, bo dysponuję mniejszą ilością czasu, ale nie chcę Was zostawiać całkowicie bez żadnego czytania, także będzie troszkę krócej, jeszcze w dodatku jest troszkę opóźnione, ale postaram się w ramach rekompensaty zrobić dla Was czytanie typu wybierz kartę, więc wyczekujcie, powinno się niedługo, e, za jakiś czas, e, pojawić. No to nie przedłużajmy, przechodzimy sobie od razu. E, tutaj mam też dla Was tą kartę, e, energetykę ogólną, która, która pojawiła się w tym czytaniu rocznym, które robiliśmy sobie, e, no, na początku tego roku. Em, I to jest Wasza karta energetyka ogólna na październik, która się pojawiła. Jeszcze sobie będziemy, em, patrzeć, w-, do jakiej sfery bardziej to możemy przypisać, czy do wszystkich sfer, ale ogólnie macie na październik bardzo, bardzo pozytywną kartę czwórki buław, e, mówiąca o, e, być może jakichś powodach do świętowania albo po prostu osiągnięcia jakichś celów. E, raczej no, bardzo pozytywny okres może się dla Was szykować, e, taki stabilny, bezpieczny, ale też, e, właśnie, e, tak jak powiedziałam, jakieś, em, możliwości, e, czy jakieś, e, po prostu cele, em, do osiągnięcia, osiągnięcie jakichś celów właśnie bardziej, bo jest tutaj energia takiego już, e, świętowania, cieszenia się czymś, e, albo po prostu może część z Was, e, będzie spędzała, e, więcej czasu z ludźmi, z bliskimi, e, będzie się bawić, będzie świętować, będzie po prostu radośnie, czy będą jakieś powody do, do radości, do świętowania, mm, czy ukończenie czegoś, zakończenie czegoś, jakby w sensie takim, że coś Wam się uda, jakiś etap zakończyć i będziecie mogli po prostu to celebrować. Także bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o ogólną energetykę. A teraz przechodzimy sobie do miłości i zobaczymy sobie, co tam u Was, e, bliźnięta w październiku. Dla wszystkich tych, którzy są w jakiejś relacji na początek. A jaka jest rada? U, coś nam wyskoczyło.
Zakończenie. Być może zakończenie jakiejś samotności, bo tutaj pojawiło się jakby macie kartę pustelnika i to są wasze karty rady, a tutaj energia ogólna. I pojawił się dla was tutaj diabeł, karta diabła, czyli być może jakiś pokus uzależnień, czy po prostu cienia albo jakiejś manipulacji. I no tak naprawdę no, każdy z Was może mieć jakąś różną sytuację, więc pamiętajcie o tym, by sobie to dopasować pod własną sytuację, o czym może tutaj być mowa. No bo karta rada dla Was tutaj jest karta wieży, czyli coś zburzyć, coś zakończyć i mogłoby się to wiązać, szczególnie tutaj też pojawił Wam się paź, paź buław, czyli też taka energia mm, jakiejś nowej drogi być może, czegoś nowego, czegoś świeżego, jakby ruszania w jakichś nowych kierunkach, też takich bardzo mm, z takim entuzjazmem, że tak powiem. I właśnie tutaj jest mowa o tym, by coś zakończyć, by coś zburzyć i macie tu kartę pustelnika, więc być może nasuwa mi się taki przekaz, jeśli jesteście w tej grupie bliźniąt, która gdzieś w jakiś sposób była samotna albo izolowała się, przebywała w samotności, to może chodzić tutaj o to, że musicie właśnie zakończyć ten, ten etap, ten moment takiej właśnie izolacji, chyba że to wasza osoba by się gdzieś w jakiś sposób izolowała, to też być może trzeba to przełamać i no bo to są tutaj dla was karty rady. Chyba że też mogłoby chodzić o to, że po prostu właśnie w tej samotności musicie sobie mm, trochę czasu spędzić i przemyśleć sobie może coś, przeanalizować sobie coś związanego z zakończeniem, bo pamiętajcie, to jest energia ogólna i można to przypasowywać tak naprawdę do różnych sytuacji, bo może po prostu część z Was musi sobie spędzić trochę czasu w samotności, może potrzebujecie trochę czasu i chociaż ja tu bardziej czuję, ale no muszę to powiedzieć, bo może część osób właśnie jest w takiej sytuacji, że musicie sobie coś przemyśleć i coś zakończyć. I to mogą być różne rzeczy, po prostu to nie musi być mowa o jakimś takim strasznym, konkretnym zakończeniu, ale tutaj właśnie jest też tak, tak, tak jak powiedziałam, że osiągnięcie jakiegoś celu, czy też jakieś powody do świętowania, więc i też tak jak wspominałam, to może mówić o jakichś takich momentach spędzania czasu z, z ludźmi, przebywaniu wśród ludzi, więc ja tu raczej czuję przekaz taki, żeby wyjść do ludzi, żeby przestać się izolować. Tutaj by była taka rada. No i właśnie, tutaj pojawił się ten, ten diabeł. I diabeł może mówić o jakichś cieniach, że mogą być po prostu tutaj jakieś tematy związane z Waszym cieniem, ale nie tylko Waszym. Tutaj też dopasujcie sobie do własnej sytuacji, ale no właśnie, diabeł. Diabeł kusi, diabeł uzależnia, diabeł ma jakieś, manip-, man-, jakby manipuluje, czy to i tak jak powiedziałam, to nie musi być, że druga osoba na przykład manipuluje i nie wiem, jest w jakiś sposób toksyczna na przykład, ale to możecie być wy sami albo tak jakby wasze, wasze ego, no bo każdy ma w sobie taką, taki cień, o właśnie, tak jak powiedziałam, to jest też karta cienia i każdy może mieć jakiś swój cień i mogło tutaj wychodzić o to, że być może, tak jak tutaj macie też ten osiągnięcie jakiegoś celu, więc być może uda Wam się pokonać swój własny cień albo swoje własne uzależnienia. E, tak jak też powiedziałam, tutaj taka rada dla Was nawet jest, żeby, e, żeby coś zakończyć, też zacząć podążać jakąś nową ścieżką, kreować jakąś nową ścieżkę. E, tu by mówił o tym paź buław, więc być może właśnie e, jest tutaj też, jak macie tego pustelnika, on może mówić, żeby e, jeśli by się coś zakończyło na przykład w ostatnim czasie, czy zakończy się w, zakończyło się w ostatnim czasie, albo zakończy się właśnie w październiku. E, I to mogą być naprawdę na przykład jakiś schemat, który Wam towarzyszył, e, czy jakiś właśnie wasz cień, który e, gdzieś wpływał na przykład na Waszą relację, na Wasze relacje, na, na, te, na tą sferę miłosną, ale nie tylko, bo to, że jest to przekaz miłosny w sensie dla związków, nie musi mówić o to, że to dotyczy do, jakby dosłownie Was, bo jak wiadomo, jeśli jesteście w długiej relacji, to mogą być różne tematy, tematy jakichś uzależnień, tak jak powiedziałam tutaj też z tym diabłem i po prostu może przejawiać się taki temat, że coś będzie zakończane, trzeba będzie jakby zacząć obierać jakąś nową ścieżkę, też może będziecie celebrować coś, jakieś zakończenie czegoś, że będziecie budować coś nowego i tutaj być może z tym, z tym pustelnikiem jakieś po prostu poddać się refleksji, takiego podsumowania na przykład ostatnich zdarzeń. No tak to by było na tyle. Przechodzimy sobie dalej. Ale ogólnie tutaj, tak jak powiedziałam, ta karta jest bardzo pozytywna, więc patrzmy sobie na ten pozytywny wydźwięk tej sytuacji, czyli być może jakby pokonanie jakiegoś swojego cienia, takiego wewnętrznego diabła, który gdzieś być może was jakby zniewalał w jakiś sposób, tak, kontrolował was. O, tutaj też jest może moment takiej kontroli, że ktoś tutaj już odpuści sobie jakąś kontrolę w relacji i ruszy tą taką nową drogą, bardziej z entuzjazmem i zacznie się cieszyć. Dobra. Zobaczmy sobie, co u bliźniąt singli na październik.
Tutaj raczej single nie będą mieli czasu na miłość. Zobaczmy sobie jeszcze radę. Oj. Jeszcze jedna rada dla singli. Weźmy sobie to do góry już troszkę. Więc tak, tak jak powiedziałam, macie tutaj dziesiątkę buław, czyli taka praca, że może być, możecie być jakby obciążeni, przepracowani, albo jakieś ciężary może dźwigacie. Raczej tutaj, tak jak powiedziałam, że single mogą po prostu mieć dużo pracy i nie mieć czasu na, na te sprawy miłosne. Może być też dużo, dużo pośpiechu, takiego właśnie, tak jak powiedziałam, pośpiechu, obciążenia, pracy. Um, chyba że to by się zwalił Wam na głowę ktoś, kto będzie dźwigał jakiś ciężki, e, ciężki bagaż i będzie Wam po prostu ciężko i będziecie musieli podjąć jakąś decyzję związaną e, z tą osobą. Ale raczej ja tutaj widzę, e, czuję przynajmniej, że może tu chodzić o to, że e, po prostu będziecie w październiku e, mieć za dużo po prostu na głowie, by, by tą miłością się zajmować. I tutaj rada dla Was nawet się pokazuje, takie trochę zniesmaczenie, znudzenie, jakby być może tą pracą, nadmiarem tej pracy, nadmiarem obowiązków. I tutaj karta by Wam radziła, by spojrzeć właśnie bardziej pozytywnie, bo być może skupiacie się za bardzo na tych negatywach, może trzeba coś wyciągnąć z tego pozytywnego, że jeśli pracujecie więcej, no to po prostu będziecie mieli więcej, nie wiem, pieniędzy, czy z tych jakichś obciążeń, które macie, może wyjdzie, wyjdzie coś dobrego. Macie tutaj też kartę rycerza, rycerza buław. On by Was nakłaniał troszkę do takiego więcej pasji, więcej entuzjazmu, też takiego poszukania może w życiu czegoś, co Was jakoś pobudzi, czy jakichś doświadczeń takich, które jakby sprawią, że poczujecie, że żyjecie. No bo tak jak powiedziałam, tu jest jakieś obciążenie, tu jest jakieś takie e, dźwiganie czegoś za dużo i, i jakieś tutaj szczególnie właśnie z tą kartą takie e, rozczarowanie czy e, znudzenie się tą obecną sytuacją, więc jeśli e, czujecie się znudzeni, to po prostu e, jakby musicie wytworzyć w sobie taki stan um, takiej, no takiego ognia. Macie tutaj buławy, no, energię ognia, czyli taką pasję, entuzjazm obudzić w sobie do działania, um, Poszukania być może czegoś, co, co Was tak jakby pobudzi na nowo, no bo wiadomo, czasami każdy jest tym nadmiarem obowiązków, staje się w jakimś stopniu zmęczony i tutaj też, tak jak powiedziałam, jest ten rycerz, rycerz mieczy, który mówiłby też o, o decyzjach, może takich, żeby trzeba było jakąś decyzję podjąć i to właśnie może być też decyzja o tym, by troszkę tych ciężarów z siebie zrzucić, trochę się odciążyć, może nie musicie wszystkiego robić sami, żeby po prostu coś zrobić z tym stanem niezadowolenia, jeśli oczywiście czujecie, bo jeśli tak u Was nie jest, to po prostu tego przekazu <laughs> nie przyjmujcie, nie, nie bierzcie tego do siebie. I przechodzimy sobie jeszcze do Waszej sfery zawodowej. Zobaczmy sobie, co u Was bliźnięta w sferze zawodowej, w pracy, w tej sferze finansowej będzie się działo w październiku. I jaka jest rada? Troszkę taka dziwna ta rada się tutaj dla Was pojawiła, bo macie kartę gwiazdy i ósemkę kielichów. I to, co czuję najbardziej tutaj, to tak jakby odłożyć swoje marzenia, pragnienia na później. Odpuścić sobie na razie. Nie wiem, o co chodzi i, i dla kogo jest ten przekaz, ale coś takiego się tu pojawia i być może to na razie. To nie znaczy, że, że macie to odłożyć na później, ale nie wiem, coś takiego się tutaj pojawia. I zaraz zobaczymy sobie, co jeszcze możemy tutaj powiedzieć, ale pojawił się tutaj rycerz kielichów u Was w pracy i królowa mieczy. I bardzo to mi przypomina taką sytuację, że możecie bardzo podchodzić emocjonalnie do pracy, w Waszej pracy, w zależności czym tam się zajmujecie, ale na przykład no, po prostu do Waszej sfery zawodowej i trzeba by było bardziej tak mm, na zimno, w sensie, że bardziej na logikę, bardziej sobie przemyśleć, poukładać, zaplanować coś, a nie podchodzić tak emocjonalnie, uczuciowo do tego, żeby tam się właśnie nie pojawiał jakiś zawód czy coś. Dlatego tutaj wspomniałam o tych, bo taka jest troszkę przeciwna energia, jakby bym powiedziała, tego tych kielichów i tego miecza, ale też tej gwiazdy, bo gwiazda też mówi o takich marzeniach, życzeniach, nadziejach, no i też rycerz kielichów też jest taki rozmarzony, więc jeśli jest u Was taka sytuacja w tej sferze zawodowej, że marzycie o jakichś wielkich rzeczach, to w jakimś stopniu musicie sobie to odpuścić. Nie wiem dlaczego, jaki może być powód tego, ale pojawia się tutaj energia zostawienia, odpuszczenia, <clears throat> albo po prostu odpuszczenia sobie takiego, takiego podejścia emocjonalnego właśnie. I tutaj mm, nie jest tu powiedziane, że coś nie wyjdzie, że coś się nie uda. Raczej tutaj mogą być pozytywne zdarzenia, um, ale tak jakby karty tutaj pokazywały, by nie podchodzić emocjonalnie, albo też e, tutaj może być jeszcze jakaś propozycja, propozycja biznesowa, na przykład zawodowa, um, i będzie trzeba to przemyśleć sobie, będzie sobie to trzeba poukładać w głowie. Może to się równać z tym, że jakaś propozycja, która, e, która e, jakby to Wam powiedzieć, nie będzie jeszcze takim spełnieniem na przykład marzeń e, i dlatego będziecie musieli sobie te swoje marzenia jeszcze odłożyć na później. Mm. No właśnie, bo tu może być taka propozycja, nad którą będziecie się zastanawiać i będziecie musieli sobie ją przemyśleć. Chociaż tutaj jest bardzo taka karta pozytywna jako energia ogólna, e, takiego jakby osiągnięcia jakiegoś celu i świętowania. Też pamiętajcie, że jest to energia ogólna, więc może być tak, że na początku października na przykład będziecie się zastanawiać nad czymś i to jeszcze nie będzie spełnienie marzeń, a ten cel zostanie osiągnięty już pod koniec października, także pamiętajcie o takim zachowaniu dystansu do tego, e, co ja tutaj e, mówię. Jeszcze dla części z Was, dla małej może części z Was, e, tutaj z tym rycerzem kielichów może tutaj jakieś sprawy miłosne wkradną się u Was, nie wiem, w tej sferze zawodowej, ale to tak naprawdę może być do małej części z Was. To by było na tyle, bliźnięta. Dziękuję Wam za obecność. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pamiętajcie o łapkach w górę, subach, komentarzach. Zostawcie coś po sobie, jeśli przyjmujecie przekaz. No to pa!